Witam wszystkich, moi drodzy, w piękny, słoneczny, październikowy dzień.
Siema.
Jesteśmy z synem. Będziemy sobie robić małe porównanko. Czego będziemy się porównywać? Tak.
Petard P2000. Nową wersję tutaj mamy. Pięciopak taki. I mamy starą wersję. A tam mamy luźne sztuki tego. Tak samo nowa wygląda, tylko właśnie pisze certyfikat CE. Tam jest 3 gramy na sztukę, czyli 60 gram na paczkę. Instrukcja obsługi w języku polskim, taka duża tutaj jest. I tam też są różne języki, ale można ją odróżnić śmiało właśnie, bo są właśnie też pakowane w takie klasery pięciopaki. 4 razy, no, czyli 20 sztuk. No tutaj mamy paczuszkę starych, dobrych P2000 od Maxsema.
Gdzie mamy nienapisaną gramaturę.
No tutaj nie ma gramatury, a tutaj tak.
A tutaj jest napisane 3 gramy na petardę, moi drodzy. Rozpakować ci to, czy jak?
Nie, no mówię, że mam luźne sztuki.
Mhm. Klaserki pięciopaki, tak?
Mhm, no.
W nowej wersji.
No to nawet nie ma, a powinna być. Instrukcja obsługi w języku polskim, a tu jest no Litwa? Nie wiem.
Nie wiem, nie widzę, synku.
18 rok, nie? 3 gramy sztuka.
Zobaczymy, jak to będzie strzelać.
Porównywaliśmy to już, mieliśmy na Sylwestra, nie chciały nam kompletnie.
Odpalić.
Tak. Z całej paczki było.
No, na całą paczkę 20 sztuk odpaliło 10.
Czyli połowa paczki.
Czyli połowa paczki nam odpaliła. Zobaczymy, co nam się z tego stanie.
Idę po starą.
No tak, widzicie, tutaj akurat nie ma nic napisane. Odpalania, zabrania się rozbierania artykułu i ponownego odpalania. Zakaz sprzedaż poniżej 18. Sprzedaż wyłącznie. No i tu widzicie, nie wiem, czy Maciek pokazywał, czy zobaczycie.
No zaraz pokażę tą paczkę.
No,
Tu mamy starą, a tutaj mamy nową. Można odróżnić. Nowa jest na górze. Czyli tu. 1.4 to jest ADR. Czyli przechowywanie pirotechniki.
nie ma nic więcej napisane.
No tutaj mamy instrukcję obsługi.
No jest.
Na samej petardce tutaj też. Ale że na klaserze nie ma? Nie wiem. 3 gramy CE, tu jest NWP. No. Jakość wykonania w obydwu przypadkach jest właśnie taka flara. Czy to jest zielona, czy to jest biała? Chyba zielona, taka zielonkawa.
Pokazujesz tą paczkę jeszcze?
Mhm. A tutaj mamy właśnie takie właśnie sztuki luźne, a to jest rok produkcji 2013. Czy były starsze jeszcze w P2000? Nie wiem. NWP.
Un 0,33,6. No.
Dobrze. Zobaczymy, synku, czy będzie różnica jakaś zasadnicza.
Okej.
Zapraszamy do oglądania, moi drodzy. Czekaj, teraz weź no sobie, bo tak namieszałeś mi jak dziki zając w kapuście.
Nie, nie, co to? <laughs> Tu mamy nową, tu mamy starą. Okej.
Dobrze, po sztuce odpalimy.
Najpierw lecimy z nową. Czyli certyfikat CE.
Kładziemy petardę na płaskiej wyciągniętej ręce.
Łaskę nie pociągnę.
Płaskiej wyciągniętej. O, i uciekamy. I nowa sztuka idzie, tak?
Tak.
3 gramy powinno być walnięte. Tego się obawiałem, moi drodzy. 3 gramy szczeliła gram.
Taki gram. Stara.
Teraz stara wersja, gdzie jest nie napisane, ile ma gramatury. To było wtedy najlepsze. No i Maciejowi ręce dokazują. Zaraz zobaczymy, czy będzie różnica, czy nie będzie. Jest flara. No to powiem tak, że odczuwalna różnica, moi drodzy. <laughs> Dobra, no to weźmiemy tą nową wersję, teraz sobie sprawdźmy. Sprawdźmy, mamy dość dużą.
Mówiłem o tym.
Wiem. Kupa lisa. Dobra. Zaraz odpalimy.
Jeszcze był P2000 z 2015, 16 roku. Porównywaliśmy właśnie 13 a 16. A dziwo 13 wygrał. I zobaczymy tu.
Była flara nawet. Ło! Uważaj na kupę, na minę.
No, którą żeś rozdepł.
Ja znalazłem.
Dobra, odpalaj drugą.
No powiem tak. Naprawdę spory otwór. Dobra. O, i uciekać. Piękna flara. No.
No nie jest porównywalne. Aż zasłoniło tą nową.
Oho, ho, kolego.
Nowa wersja.
No.
Gdzieś tu miałem palnik. Tu mam palnik. O.
3 gramy i 3 gramy, tak?
Mamy palniczek, mamy dziurkę.
No.
No i mamy tutaj starą wersję.
Może z góry zrób bardziej, sobie będzie bardziej widoczny. O.
No.
Także palnik do palnika, no zobaczcie.
O.
<laughs> Jeszcze zobaczymy sobie też na patelni.
A czemu nie na gardku?
Może na garku. No czekaj.
No to idź.
Trzymaj to, synku.
Mhm.
Czyli jeśli macie okazję zakupić starą wersję, to sięgajcie jeszcze po starą. Bo jak widzicie, nowa jest zdecydowanie słabsza od starej. No.
Garnek trochę pobijany. Kurczę, czekaj, ile miał mieć? Nie widzę.
Kilogram. W zaokrągleniu.
Dobra. To teraz idzie nowa wersja.
Tak. Czemu tak na uboczu?
Słucham?
Czemu tak na uboczu? Daj to na środek trochę.
Nie mogę. Uciekać nawet nie ma co. Poszła flarka. O. Tak, moi drodzy, podbija 3 gramy.
Nie no, przy każdej petardce trzeba zachować bezpieczną odległość.
Oczywiście. <laughs> Dlaczego mi ją tak kładzie, żebym gipsem dostał?
No chyba tam się nie oddalasz.
O. Na płaskiej powierzchni wyciągnięta ręka. Kładziemy garnuszek i uciekamy. I poszła flara. No i sami widzicie. Zostawię to bez komentarza, moi drodzy, <laughs> bo tu nie ma co komentować. A wy sami sobie ocencie. Czyli nie zawsze to, co jest na opakowaniu, jest w rzeczywistości. Nowa wersja niby ma 3 gramy, a szczela jak szczela. To tu mamy jeszcze tą nową wersję, tak?
No tak.
Cały czas nowa wersja. Dobrze.
Odpal.
Chyba że ta szczeli jak 3 gramy, chociaż wątpię w to bardzo. O. No nie ma co tu mówić dużo. Nie ma co. Dla mnie dobry gram. Nie 3. Ktoś gdzieś z czymś zrobił błąd. Jedyny plus tej petardy to to, że tak mocno nie brudzi.
Jedyny plus, że spośród 5 sztuk nam wypaliło wszystkie.
Wszystkie 5 to też jest bardzo, bardzo miłe zaskoczenie, bo mówię, na ostatnim teście z 20 wypaliło 10. 10 poszło do utylizacji niestety. Także jak zresztą widzieliście, będziecie widzieli na odcinkach, nie zawsze wszystka pirotechnika nie wypala i tyle.
No.
No to byłoby na tyle. Wam zostawiamy opinię, byście nam napisali sami, co o tym sądzicie.
Tak.
Czy kupić nową wersję, czy lepiej jak spotkacie gdzieś starą. Ja bym kupił starą wersję. Żegnamy się z wami.
No.
Na razie. Miłego oglądania.
Hej.